Cześć dziewczyny, witam Was serdecznie dzisiaj z moim gościem specjalnym Irkę. <laughs>
Witam, witam, witam.
Dzisiaj jestem w jej cudownej pracowni, w której tworzą się po prostu magiczne rzeczy. Etapy produkcji pokażemy Wam później. A na razie chciałabym, żeby Ircia troszeczkę więcej opowiedziała o tym, co tutaj robi i o co w ogóle chodzi z tymi cudownymi maskotkami, poduszkami. No powiedz nam coś więcej.
Generalnie produkt powstał z troski o moje dzieci. Po prostu szukałam rozwiązania pocącej się główki w nocy mojego syna. Stawał codziennie zlany potem, nie wiedziałam już, czy chodzi o niedobór witaminy D, czy jakieś inne sprawy zdrowotne. I zaczęłam przeszukiwać sieć w odpowiedzi na to pytanie i dobiłam się do stron producentów wyrobów z łuski gryczanej. Zaczęłam na ten temat dużo, dużo czytać. Okazało się, że łuska gryczana zawiera związki celulozowo-ligninowe, które absorbują wilgoć, dzięki czemu się woda nie zbiera wokół główki dziecka i wstaje z suchą głową. I to był strzał w dziesiątkę. To rozwiązało totalnie mój problem. W początkowej fazie używałam poduszki mojej teściowej, którą zakupiła sobie na jednym z wydarzeń kulturalnych w mieście. Ale stwierdziłam, że jeżeli chodzi o moje dzieci, muszą mieć coś pięknego. Dlatego wyprodukowałam takie oto zabawne wzory poduszek, które są zresztą inspirowane obrazkami zarówno moich dzieci, jak i dzieci moich koleżanek, bardzo zdolne dzieci. Dlatego one tak bardzo kochają te zabawki, bo to jest coś, co oddziałuje na ich fantazję. To są obrazki przedszkolaków. Nie dość, że są piękne, użyte materiały do produkcji są z certyfikatami Oeko-Tex.
Są bardzo milusie, naprawdę.
Tak. To dodatkowo posiadają takie elementy, za które można ciągnąć, co dzieciaki też uwielbiają, że to nie jest tylko zwykła poduszka, ale także i zabawka, przytulanka, wszystko w jednym.
Ale powiedzmy sobie szczerze, że to nie są też rzeczy tylko dla dzieci, tak naprawdę, bo wiele z nas po prostu jest dużymi dziećmi uwięzionymi w ciele dorosłego na przykład, więc ja też mam tutaj swoich ulubieńców, po prostu kiedy widzę te rzeczy, to ja mówię, o Jezu, chciałabym mieć to, to, to i to, w ogóle tak mi się podobają te rzeczy, nawet do wystroju wnętrz, słuchajcie, są genialne.
Ale oczywiście też posiadamy gamę produktów dla osób dorosłych, czyli już nie w takich fantazyjnych wzorach, a na przykład zwykłe wałki, rogale czy poduszki lędźwiowe.
Które odpowiadają na potrzeby osób dorosłych, przede wszystkim kobiet, które są wymęczone po porodzie, obolałe kręgosłupy, nie chce się tak naprawdę nic ze sobą robić, tylko wypoczywać, rozmasowywać te napięcia mięśniowe. I to jest właśnie odpowiedź również dla kobiet po ciąży.
Ale i nie tylko, myślę, że to też dla mężczyzn jest jakoś tam...
Tak, mój mąż na przykład śpi na rogalu, także po prostu teraz poszerzamy gamę produktów o kolejne i kolejne, odpowiadając na potrzeby także dorosłych.
Podlinkuję Wam tutaj na dole adres internetowy, na którym możecie zobaczyć, jakie cuda właśnie tworzy COCOMILO, bo nie powiedziałyśmy w ogóle, że... W ogóle powiedz nam właśnie, skąd powstała nazwa firmy?
Generalnie moje dzieciaki uwielbiają koty. A że Artur dopiero zaczyna, mój młodszy synek zaczyna dopiero mówić, wymawia pierwsze sylaby. Na kota mówi ko. Często mówi kokon. <laughs> I tak łącząc fakty, kot i ta nazwa ma się kojarzyć z czymś miłym, z czymś do snu, z dziećmi przede wszystkim. No i łącząc te wszystkie fakty razem powstała nazwa COCOMILO, sygnowana kocią śpiącą mordką. Także wszystko ku temu się sprowadziło.
Czy są jeszcze jakieś inne właściwości właśnie tej łuski gryczanej? Bo tak przyznam się szczerze, że ja wcześniej nie słyszałam w ogóle o czymś takim jak łuska gryczana.
Dużo osób nie słyszało tak naprawdę. Zdecydowanie więcej osób z młodszego pokolenia w ogóle nie wie, co to jest. Mówi, kasza gryczana? Czy to się je? <laughs> Nie, proszę Państwa, łuski gryczanej się nie je. Jest to odpad podprodukcyjny po produkcji kaszy gryczanej tak naprawdę. Ale łuska gryczana ma w sobie bardzo dużo cennych właściwości. Nie tylko absorbuje wilgoć, ale także blokuje szkodliwe działanie promieniowania elektromagnetycznego wydzielanego przez wszystkie urządzenia w domu, a teraz jest tego coraz więcej w naszych mieszkaniach niestety. Zawiera także w sobie rutynę, więc związki wzmacniające odporność dodatkowo. Również są to produkty antyalergiczne, co też jest ważne. Teraz praktycznie co drugie dziecko cierpi na różnego rodzaju alergie. A łuska gryczana jest niesprzyjającym środowiskiem do rozwoju bakterii, roztoczy, pajęczaków i innych mikroorganizmów, dzięki czemu tworzymy przyjaźniejsze środowisko do snu dla każdego, tak? Bo tak naprawdę łóżko to jest miejsce, gdzie jest wylęgarnia tego typu drobnoustrojów, bo mają sprzyjające warunki ku temu, czyli ciepło, wilgoć. Aż strach pomyśleć, <laughs> aż strach pomyśleć, na czym my śpimy.
Nie mów mi takich rzeczy!
Dlatego poduszka jest to pierwsza i podstawowa rzecz, którą powinniśmy w sypialni naszej wymienić, aby troszeczkę zdrowiej spać po prostu.
A czy na takich właśnie poduszkach, jak masz tutaj, czy na tym można generalnie, bo wiem, że to są takie, to jest linia dla dzieci, ale czy na przykład na tym one śpią, czy po prostu to jest takie, wiesz, do leżakowania, czy do...
Na tym dzieci śpią. Wszystkie poduszki są zaprojektowane w ten sposób, aby wielkość była dostosowana mniej więcej do anatomii małego dziecka, tak? Także wielorybek na przykład sprawdza się idealnie dla dzieci w wieku mniej więcej od roku do 5-6 lat. Mamy też i większe modele, i trochę mniejsze, dla każdego coś miłego. Słoń jest to rogal akurat podróżny, już również dla osoby dorosłej.
Ha!
Pięknie się prezentuje.
Wiecie, jak to jest, jak czasem się jedzie gdzieś w bardzo długą podróż albo leci się samolotem i często głowa po prostu nam sama opada ze zmęczenia i ślinka leci.
I ślinka leci.
<laughs> Ale na przykład powiem Wam szczerze, że ja nie lubię tych takich dmuchanych poduszek, bo one dla mnie są strasznie takie, jak te materace dmuchane, takie z starodawnych czasów, nie wiem, starodawnych czasów, ze starych czasów?
Tak.
Z dawnych czasów, nieważne. Więc one nie sprawiają mi jakiejś przyjemności, a to po prostu, słuchajcie, jak się nałoży na głowę, to po prostu aż się chce do tego przytulać, bo to jest tak milutkie i układa się fajnie właśnie pod kark, pod głowę, super. Podoba mi się to.
Tak, na dodatek łuska gryczana oddycha, tak? Także nie będziemy się właśnie na tym pocić. Dodatkowo ma taką budowę muszelkową, tak? Ona sprężynuje, więc idealnie układa się właśnie pod kręgosłup, co też jest ważne, ponieważ często podczas snu przyjmujemy niewłaściwą pozycję. Wstajemy potem rano z bólem karku, różnymi innymi napięciami mięśniowymi i nie można normalnie funkcjonować w ciągu dnia, bo niestety ten ból doskwiera przez dłuższy czas. Dlatego też tak ważne jest, aby odpowiednio dobrać poduszkę, która będzie niwelowała te złe skutki ułożenia niewłaściwie kręgosłupa, tak? Więc te poduszki no, sprawdzają się po prostu idealnie, nawet w przypadku mojego męża, odkąd stosuję, jest dla mnie milszy. <laughs>
<laughs> Powiem Wam, że tak, ja chyba zostaję z tym, co to jest, słonik?
Słonik.
Ja ze słonikiem już zostaję sobie tutaj na dłużej, a generalnie na pewno pokażę Wam w najbliższym haulu zakupowym w zdobyczach, co cudownego właśnie dostałam od Irci. Pozdrawiamy serdecznie wszystkich widzów i jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to również dam Wam na dole link do fanpage'a, gdzie możecie zadawać pytania Irce i ona na pewno na wszystkie Wam odpowie.
Zapraszam.
Wszelakie pytania dotyczące produktów, dotyczące cen, wysyłki i tak dalej.
Tak? Tak.
A wysyłasz, tak?
Dziękuję ślicznie. Za granicą?
Wysyłasz za granicę?
Oczywiście.
No proszę bardzo, jeszcze wysyła za granicę. Także żegnamy się z Wami, pozdrawiamy, trzymajcie się, pa pa!
Pa. Mua.
Jest żaba z tyłu. <laughs> Na ten. Albo nie, nie żabę, bo tam nie miałam żaby. Wieloryba. Produkcję, znaczy etap, dobra, cicho. Na pewno linka podlinkuję Wam generalnie linka tutaj pod filmikiem. Cicho, dobra, jeszcze raz.
Świetnie. Promieniowanie żył cieków.
Dobra, no jeszcze raz, no. Spokojnie.
Brakuje, jak to było?
Żeś mi walnęła paznokcie.
Dobra, Dobra, to się ułoży.
Kurde, ale żeś tak szybko tą wiedzę przekazała, że aż normalnie.
Już teraz też możesz być ekspertem.